Siema, dzisiaj skrzynia rewolucji. Będzie robiony comeback po ostatnich dwóch filmach właśnie ze skrzynkami. Ze Skubim jesteśmy oczywiście. Całe te.
Siemaneczko.
No, a przed openingiem oczywiście G cztery Skins, strona do otwierania skrzynek ze skinami do C S A, są bitwy na stronce i inne tego typu rzeczy, milspec za darmo z moim kodem i oczywiście pięć procent przy każdym depozycie możesz sobie sprawdzać. Strona oczywiście przeznaczona dla osób pełnoletnich. Skubi czyni swoją powinność.
I zaczynamy.
No, temu kału niech rzuci i będzie zajebiście.
Proszę bardzo. M K O najlepszy.
No. O kurde.
O!
No tutaj zaskoczyła skrzyneczka. Jaki to jest stan?
Bardzo ładny dropik. Już patrzymy. Prosto z fabryki.
No way. Ej, ile to kosztuje? Mi się wydaje, że to może być <laughs> skrzynka na zero. <laughs>
Ej, dobra. Mogło się zwróci. Ej!
O kurczaki.
dwadzieścia cztery złote.
No dobra. No to mam nadzieję, że mi też tak z-, będzie sprzyjać szczęście. Lecimy dur. Pozdro. Rewolucja. Zobaczmy, co dzisiaj wyleci nam. Ty, dostałem tego samego skina. Tylko bez statraka i w chujowym stanie. <laughs> Dostałem po ciężkich walkach bez statraka. Cienisty królik. No way.
Tak. Weź blisko. <laughs>
Byłem blisko, ale mój pewnie kosztuje cztery razy mniej, albo i pięć. Dobra.
Teraz, teraz mi się udało.
Dziękuję za opening. Do jutra, pany. Elo.